W chwili go zauważyłem.
O.
Doktora Strange'a.
Uleczył cię?
To.
<laughs> No, doktor Strange, no kto?
Broń Boże, nie.
Doktor Zagadek.
A tu też jest gdzieś, kurka, jakiś posterunek gdzieś tu koło tego skrzyżowania, nie?
Mhm. Ui. Niech mnie wyrzucą z autobusu.
A co biletu, a co biletu nie kupiłaś?
O, jedna trójeczka. No. Ja na gapę jeżdżę, wiesz? Całe życie.
A całe życie z wariatami.
Z debilami też.
No dziękuję bardzo.
Ale to ja nie mówiłam o tobie.
Ale wiesz, ja tego nie muszę ukrywać, nie?
No przepraszam, że nie powiedziałam, co miałam na myśli. Autor nie przewidział. Fuck you, kurwa. Debilu.
Coś tu bida na tej stacji.
No. Taka letka.
O, ale widzę gdzieś tu mieczyk. Kto leci po mieczyk? Aha, za Nostromo.
Nie dam się.
Nostromo, Nostromo to był ten z Matrixa chyba statek ten Nostromo, tak?
Nie. Ósmy pasażer Nostromo.
Aha.
Obcy.
A ten z Matrixa jak się nazywał, ten ich statek?
A to ja nie wiem.
E, nazywał się...
Matrixa akurat nie oglądałam.
E, on się nazywał Statek.
Kosmiczny.
No. I latało. I robiło bzium bzium. <laughs> I wyjaśnione.
A co, jesteś fanką obcego?
Nie bardzo. <laughs> Mi się nazwa kiedyś spodobała i tak zostało.
A skąd ten przyimek? Za?
No bo jak za sałatą, no to co, za statkiem nie mogę być?
Mhm.
Dobra, panie Marku, panie Marku, pan, pan poczeka, pan... A.
Trochę wody dla ochłody. Okej, dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo.
Jemu dała, a mi nie dała.
Pan nie poprosiłeś.
Bo nawet nie powiedziała, że coś masz. No w sumie jakby miał, to by też nie dał. Jakby nie miał, to by też miał. A, w sumie zjebałem.
Dobra, co tu jest w pobliżu?
To jakby nic, co nie?
No tu może twierdza.
Mm.
O, ktoś leci lotnią! Tam na górę! Przed znaczkiem. Teraz nie wiem, czy on tu... Tu był i gdzieś poszedł.
No, słyszę kroki.
No i znowu ktoś na lotni leci tu.
No tu, na, na, na dachu.
Są na dachu?
Wrzuciłam go. Bij go, padawanie! Ktoś jeszcze tu jest. Jeszcze jeden będzie.
Góry mocno oberwał. Także pewnie się leczy gdzieś tam albo spierdzieli.
Dojechałem go.
No.
A nie, on się jeszcze się trzyma na nogach.
Ale gdzieś jeszcze ktoś biegnie.
O, na sto czterdzieści dwa, sto pięć.
Dziękuję.
Dobranoc.
Teraz ja jestem na twoich plecach.
Ktoś się z N P C-tami bije.
No to pewnie chcą szefa dopaść.
Dobrze, niech, niech, niech się wyszczelają, nie?
Mam cię, znalazłam. Chodź tu. O kurwa. O kurwa, ała mamo, ała, to bolało.
Leży.
Auć. No i przynajmniej się na coś przydacie, możecie się chłopcy wykazać. W końcu.
Andrzej, pozamiatałeś, kurko, ale też oberwałem.
Kurwa, nie wiem, czy jeszcze...
Uratuj, uratuj Marka!
Mówię, że ja patrzę, czy kurwa jeszcze jednego nie ma tutaj gdzieś.
Słyszę, ktoś biegnie. No.
I chuj bombki szczelił. Świąt nie będzie. Chcecie iść do lobby, czy co?
Nie wiem.
No można, a później po, jeszcze jeden.
No to swoimi kredkami pokoloruję wam świat. Czego ty nie rozumiesz?
Wielu rzeczy.
Andrzej,
Tak.
bolaczkiem dostaniesz zaraz.
Kubotem?
Tak, różowym?
Ja, tym męskim bardziej.
Nie, ja mam Pink Princess kuboty. Jestem takie ładne, świecące.
O kurwa, Hinata.
Dobra, jakieś pomysły?
Uciekamy!
<laughs> No, zostajemy na tym. Na balonie. Może do, może do, do miasta, Sin City, czy jak to tam.
Wracamy na balony do siebie z powrotem.
Cofamy się! Nie, no dobra. Gdzie lecicie?
Na chińską dzielnicę.
Tam.
Patrzę. Czekaj, tu patrzę w końcu. Gdzie lecimy? Na zimno, czy do
Na ciepło.
ciepło? Patrzę, każdy poleciał w inną stronę chyba.
Nie.
Nie no, ja lecę, ja lecę na znacznik.
Ale...
Różowy.
A różowy? Ja na fioletowo-niebieski.
<laughs> Ja też tam lecę.
<laughs> No.
Jezu, no, na fuksjowy, o.
O kurwa, nie tylko my tu lecimy.
Mm.
Spróbuję tam wylądować, kurwa.
Kurwa. Jebany pad.
No ale jak coś, to tam uważaj na siebie.
A ja to co?
<laughs> No właśnie.
No, no to, to, to...
Jeszcze kurwa, dzięki, dzięki, zapamiętam.
Nie ma za co, zawsze byłem życzliwy.
Dobra, trzeba się zebrać jakoś do kupy, bo w pojedynkę to raczej szans nie mamy.
No wiesz co, wiesz, my się zbierzemy do kupy, ale po kasie jeszcze trzeba dojść.
Jesteś... A, kto jest różowy znacznik? Aha.
Wasza księżniczka. <laughs>
No, no. Musimy dbać o ciebie.
Spokojnie ja sobie poradzę.
Jakąś furę skołuję.
Gdzie wy są? Tam wy są.
Kurde, Marek, ja bym ci wziął e, klingę, ale kurde, nie mogę wziąć dwóch.
Ja... Jadę po ciebie.
Ale po kogo?
Po ciebie, A J.
A.
Gdzie ty jesteś? Tam, aha, ty jesteś na wysepce?
Mm.
Mhm.
Nie, nie, nie musisz jechać, ja do ciebie podlecę.
To czekaj, to to no, miejsca. Ogarniemy Kasię i...
Ja już do ciebie ten, do... biegam.
Wzywała pani taksówkę?
Nie. Akurat pani nie.
<laughs>
Pani potrzeba? Taksóweczka czeka. O, tu lodziarz jest.
O, to chociaż ci loda zrobi.
Hmm. Się on tobie może loda zrobić.
Koły Andrzej. Koły Andrzej.
Nie, nie, nie trzeba, podziękuję.
Na sześćdziesiątce jakieś strzały.
Dwa razy mi nie mów, ja już tam biegnę. Tylko ja na okrętkę. Oni w budynku są.
Mhm.
Kurwa, ale to jesteś debil, co nie? Co za down.
Tam leży jeden, drugi.
Co, ja się znowu spóźniłam?
Jeszcze słyszę jakieś strzały.
Na sto dwadzieścia.
Iseko. Dziękuję, dobranoc.
No dobra, no to już Kasia idzie spać?
O.
E J, chodź no tu. No, tu masz baniak.
I ale my mamy daleko, proszę państwa, do tej. I trzeba biec.
Strefy, no ty, jeszcze ktoś do nas strzela. Gdzie? Plecy? Czy co? Aha, tam. Leży. Drugi. Się kurde ninja znalazł.
Ale gdzieś jeszcze trzeci musi, musi być.
Masz tu...
Jest.
Marek, masz...
Jeszcze jeden.
A, wziąłeś, nie?
Gdzie? Zaznaczcie. Gdzie ten trzeci?
Już, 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 już go za, za, załatwiło.
Aha. No bo my w przeciwnym kierunku idziemy. Dobra, wracamy się, nie?
Jest to, trzeba dbać o kondycję, trzeba łazić tak jak w te.
Tu, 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 tu.
Szkoda, że autobusem nie da się jechać.
Ojciu, bo ja was zostawiłam. <laughs> To już ktoś do mnie strzela.
No poleciałeś sobie sama, a ja, a mnie, a mnie do mnie strzelali, nie?
Byłem blisko, Andrzej. Widziałem, że miałeś wszystko pod kontrolą.
No wiem, Marek, ty masz klingę, nie?
Mam, no.
No to kurwa zapierdalamy do niej, bo jest sama kurwa.
No to dawaj.
Będzie jak ta Hela w opałach, kurwa. W sumie ona da sobie radę lepiej ode mnie, kurwa.
On do mnie kurwa jebie, ty chuju głupi kurwa cwelu pierdolony, pokaż się. Mam cię.
Ja już wam, chłopcy, pomagam. Już. Już. Już, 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 już.
Tam jeszcze ktoś żyje.
O, jak fajnie, kurwa, od tyłu go wziąłem.
<laughs>
Ja spierdolę, ja to chuj od tyłu cię wezmę. Kasia, z kim się wadzisz?
Zabiłam go tylko, bo był niedobity.
A, tylko mu pomogłeś, dobra. Kurde, jeszcze pięćdziesiąt osób zostało.
Jeszcze?
No tak się patrzę, kurde, teraz, nie? No w sumie teoretycznie jest czterdzieści dziewięć.
Tam się dziś biją. Na N E.
O.
Tom. Fuck.
E J, cała nadzieja w tobie.
Ups.
Przepraszam.
No. Jeszcze jeden jest.
Weź se klepsołka!
Kurwa.
Ja było pięćdziesięciu, jedna strzelanina już piętnastu.
Ja pierdolę. Nie no kurwa, to było blisko, nie. To mi starczy na dzisiaj, nie?
No nie, ja też będę kończył.